Doberek, Bobereczek z tej strony. Tam jest Michał, jesteśmy u niego na zaproszenie. I mamy pierwszy, pierwszy ciekawszy sygnał. I jest to konik. Jest to konik, bardzo ładny. I mamy łyżeczkę. Mamy łyżeczkę, a raczej część, duża chochla. Ludzie mieli duże usta. No. Także tak to wygląda. Tu jest jakieś zdobienie. Elegancko, super fajnie. Dobra. Następny sygnał będzie gdzieś tam. Z widokiem na tą wieżę kościelną. Sygnał sześćdziesiąt trzy i mamy blaszkę. Ja już tu widziałem monetę. Gdzieś ona się... A nie, plomba ołowiana. Mamy plombę ołowianą. Mamy z dołka sreberko. Mamy sreberko, silver groschen jeden. Powoli on się tutaj odsłania. Także fajnie, fajnie, fajnie. <clears throat> Pierwsza monetka i jest sreberko. A tam Michał kopie. Zaraz idę do niego zobaczyć, co wykopał. <laughs> Oczywiście się pochwalić, bo jestem u niego na wyjeździe. Na jego terenach, można powiedzieć. I, i udało mi się trafić na jego terenach sreberko. Także super, fajnie. Zobaczymy zaraz, co on tam ma. Jest guziczek. Mamy uszko. Spoko. Spoko, spoko. Lecimy dalej. Tu już widzę monetę kolejną. Jest kolejna monetka. No i mamy fenola. Mamy jednego fenola. Super. tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć. Ale ładniutki. Teraz mamy współczesną fibulę. Piękna, dorodna, czyli złom. Heh. Tu mamy kolejną monetkę. I cóż to się nam pokazuje? Co to może być?
Czyżby P R L? <laughs> Wydaje mi się, że P R L, no. Mm, pewnie. Ale zajazd totalny. Wydaje mi się, że to jest kawałek klamry. Nie wiem. I chyba się nie dowiem. Mamy kolejną monetkę.
O, kolega ma monetę, dawaj.
O kurczę. Kozak.
Co masz?
Kozak.
Kozak moneta?
Kozak maślak, no. Ja, no nie, no, wiedziałem. <laughs>
Jest, kozak moneta. Czekajcie, czekajcie, ostro zło.
I to kolejna moneta jest przy miejscu zbrodni. Tu się działo. Tu się działo i my mamy, co my mamy? Nie wiem co. Hmm, hmm, hmm. I mamy kolejnego P R L-a.
Kolejny P R L, kolega.
Ale tu się posypało. Michał też coś kopie. Ale pogoda to jest zacna. trzydzieści stopni, wiaterek, szum fal w oddali, jeziorko. Pięknie. Długo nic i mamy łuseczkę. Łuseczkę, dupeczkę. Teraz takie coś. Nie mam pojęcia od czego, ale coś od czegoś. Kolejny P R L zasila moją piękną torbę zrzutową. O tą właśnie. I jest to pięćdziesiąt groszy. No tych trochę P R L-i dzisiaj trzaśniemy. Ja już mam trzy czy cztery. Michał chyba też ma z dwa albo trzy. No, na taki duży teren fajnie coś, że chociaż P R L wychodzą. No ale sreberko jeszcze jest, także super baja. Idę tutaj pod drzewo posiedzieć chwilę, bo jest normalnie chyba za trzydzieści trzy stopnie. I mamy drugie srebro, silver groschen, ja byte. No, także drugie sreberko kopnąłem. Michał też ma, ma jakieś monety, ale królują P R L. Fajnie, drugie sreberko, pięknie. Tu mamy kolejny piękny sygnał. I coż tu mamy?
A.
Puchy.
Piękny sygnał na tubkę. Tu mam jakiś sygnał dziewięćdziesiąt. O, i mamy monetkę. I mamy pewnie P R L-a. Oczywiście. jeden złoty P R L. One wysoko biją. Ale moneta to moneta. Ale żar z nieba leci. No i ja już po wykopkach. Michał jeszcze tutaj zaszedł na pole, bo byliśmy na, na troszkę innym polu, jeszcze przeszliśmy. I powiem wam tak, dwa sreberka, już zaraz podsumowanie wam pokażę. Dwa sreberka, trochę polmosów, jakieś inne pierdolety, jakiś guziol. Fajnie, fajnie, podoba mi się. Ten Deus mi tak dynda trochę, ale dobra. Yy, ale już pogoda po prostu wygania nas z tego pola i, i czas jechać do domku. Także ja wam teraz nagrywam podsumowanie. Zostańcie jeszcze chwileczkę i do za sekundkę. A Michał trafił średniowieczne pokrętło od wody. Baja. Widoczek na pole, na którym łaziliśmy. I nie tylko. I podsumowanko. Yy, pięć P R L-i, fenolek, guziczek, konik z połamanymi nogami. No i dwa sreberka, także fajnie. Fajnie, fajnie, super.